Now let me tell you something, bitch.
Witam, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marciom, a to jest kolejny odcinek z serii LEGO Władca Pierścieni, Lord of the Rings inaczej. Tak, kontynuujemy od naszego poprzedniej końcówki. Tym razem zobaczymy, co nam się uda tutaj stworzyć. Mamy tutaj kamienie i możemy nimi rzucać. W co by tutaj rzucić sobie? W co by tutaj trafić? Coś jest nam potrzebne, żeby... O, tamta buteleczka, okej, w takim razie rzucamy. Od razu przechodzimy do sedna sprawy, bo przecież po co mamy przedłużać. Poniszczymy najpierw wszystko, zbierzemy, co się tylko da. Mamy jakieś takie dziwne korzenie. Korzenie, korzenie. O, tak najszybciej się niszczy. Zbieramy ognisko. Czy to nam się uda zebrać? Uda się nam zebrać? Nie uda się. Ale możemy już włożyć do ogniska? Nie, nie możemy jeszcze. Dobra, w takim razie niszczymy wszystko po kolei. Może dostaniemy coś za to, że zniszczymy te wszystkie buteleczki. Odcinek się dosyć długo nie ukazywał, ale to tak, zazwyczaj mała przerwa na kanale była od filmów. Skończyłem także hardcora, także wiecie o tym, że była mała przerwa. Dobra, kontynuując przygodę. Zniszczyliśmy te gałęzie i jakoś nic nam to nie dało. O! Jest, jest, jest! No. Moja ulubiona część przygody z Gimlim. No niszcz się to, jejku. Ale nerwowe. Okej, co my tu jeszcze mamy? O, tu mamy jeszcze klocek. Tutaj jeszcze mamy to. Dobra. Co my tu mamy? Co to jest? Okej. Zbieraj to. Dobra, najpierw to wykopiemy. Bo widzę, że tutaj sam może sobie coś pokopać. Tutaj chyba jakaś roślinka jeszcze wyrośnie. Wyrośnie na tutaj coś? A nie, mamy ognisko. Dawaj mi tu. No to mi tu i kładź, no.
The fire the burn! Tak. Dziękuję bardzo. O. Tak, jeśli tutaj oglądacie, szczerze też zachęcam do brania udziału w konkursie. Link będzie w opisie, także gorąco zapraszam, tam wszystko wyjaśniłem. Oj, małe lagi. Mam nadzieję, że już nie ma przejścia dźwiękowego. A jeśli jest, to z góry przepraszam, bo to tego nie ma teraz, teraz w chwili tego nie ma, jak nagrywam. To się dopiero robi później. O, kolejny. Mój ten. To mi zostawcie. A ja tu widziałem jeszcze... O, jest buteleczka. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Coś tam dorwać jeszcze jedną. Tylko skąd weźmiemy jeszcze jeden kamień? O, tu jest. Dawaj mnie to. I brzegiem, brzegiem, brzegiem. I co dostaniemy? Jest! Moje.
Do not disturb the water.
Niemoc z wody. O, to się przyda. Tutaj jeszcze widzimy. Jeszcze. Szkoda, że to jeszcze będzie na pewno odcinek, dopiero jak skończy przygodę ze wszystkimi postaciami, jakimi się da. Każdą tą przygodę przejdziemy, bo jak widzicie, to jest połowa map. Połowę map dopiero <laughs> można przejść innymi postaciami niż tutaj jest nam wykazane. Co to on tam nie może skoczyć? No. I co teraz? A! Hehe, Legolas. Niszczymy klocki. No i co my tu mamy? O, Legolas sobie daje radę bez zbędnych postaci. No, jedziemy, jedziemy. Tam widzę kolejny łuk. Jakieś Spidermany. Żebym teraz nic tego nie spieprzył. O, udało się. Niszczymy. What the fuck. Powoli. Jest, udało się. Udało się. Pchaj to! Co teraz się stanie? Odblokowaliśmy czegoś połowę, dobra. Ten typek ma tutaj, możemy zaraz odpalimy roznisko. To damy tutaj. Sam? Jesteś proszony. Rozpalaj. Już coraz bardziej <laughs> nie mylę się teraz z tymi wszystkimi postaciami. No co to zrobi? Spali to.
No więc i... Jej. Aha, czyli jeszcze jedno musimy odnaleźć. Ja chcę Aragorna. Jest tutaj. Dobra, czyli idziemy tutaj. Aragorn! Gimlim. O, dużo zniszczenia, dużo zniszczenia będziemy... O, myślałem, że będzie więcej tego. O! 10 tysięcy klocków, proszę, proszę. I budujemy. Co to jest? A, do pchania. Obracania drzewa będziemy. Nie, nie, nie z tej strony. O. Hehe, fajne. Żeby brzdękać non stop. Nie, nie, nie spadaj. Ło. Pięknie. Dobra, i układamy dalszą część budowy, która nam da... Jest! Kolejny filmik i teraz będę non stop gadał, żeby mi nie uznało praw autorskich na film. Dlatego tutaj ładnie Gandalf mówi, właśnie tutaj głosi, że wrota bla bla.
It's a riddle.
I to jest zagadka, mam nadzieję, że dźwięk jest dobrze zrobiony.
What's the Elvish word for friend?
What the fuck, co to jest? Co to ma być? Wrota się otwarły. Ho, ho, ho! Żal. Fit zgredzik. Dziękuję ci. 977. What the fuck? Nie pamiętam tego. Co tu się dzieje? Gimli! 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 Jesteś Gimli. Dawaj niebieski klocek. Koledzy poczekają. Chyba raczej nie Gimli będzie. Może weźmiemy tak. Dawaj Gimli. Bijemy, bijemy. Jest! Udało się! Z rączki. Oj, tak nie zadziała, tak nie zadziała. Aha, rozumiem. Już musimy niszczyć te ich łapki. Tylko niech tu jeszcze raz się pokażą nam. No chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, chodź, bla, bla, bla. Tu, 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 tu. O, cześć. No chodź. O, jesteś, brawo. Dziękuję za rączkę. Pomocna dłoń. Zapisujemy. Zapisujemy. Ło, wstałem z kloca. No. Dawaj mnie tutaj. Nie mam Legolasa. Chodź. No, ho, ho. Chyba że musimy wziąć właśnie Legolasa.
Nie, raczej nie Legolas. Raczej tutaj się pomoże. Gimli! Ty jesteś ten od broni. Chodź, chodź, no chodź, no chodź, no. No chodź, no. Chwileczkę przerwy. I widzimy się znowu. Okej, witam po przerwie. Ups. Musiałem coś odebrać i już udało się nam go rozwalić. Mam akurat jeszcze jedną potrzebowałem. Co to jest? Klockowe monstrum. Aha, już widzę. Widzę, o co tu chodzi. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ku, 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 ku. Celujemy. Klocki. Tak, rzucaj go tam. <laughs> O. Nie! Aragorna chcą nam pożreć. Łapmy go. Łapmy go. Teraz ten. Dawaj mi tutaj tego. Legolas. Golos. Golas. Golas. No kuźwa, Golas. Nie lagi. Golas jest. Dawaj, jedziemy. Jest, udało się. Co teraz? Co teraz? Osłaniamy się. Osłaniamy się. Uuu. Co właściwie mam teraz robić? Bo w sumie to... No. Jest! Chodź tu. Rzucaj! Leć, Gimli! Dało się. Monstrum. Teraz znowu strzelamy. Z jedno oczko mu zostało. No chodź, no chodź. Leci, leci, leci. Jest, strzała poszła. Udało się! Hurra! Łapiemy, łapiemy i zagłuszamy muzykę, aby po prostu nie było żadnej muzyki. Dun, dun, dun. <laughs> Toporkiem. Ale zostawiłeś topór, mu rzuciłeś, no. A jest toporek. <laughs> No. Udało się. Także to byłby jeden checkpoint.
Krótki odcinek, taki po prostu, żebyście się przekonali do tej serii, bo jeszcze dużo osób jej nie ogląda, chociaż dla mnie jest wystarczająco, ale żeby jeszcze jakieś osoby ją poznały. Także to był kolejny odcinek z lagami. Tutaj lagi małe się wtrąciły. Mam nadzieję, że tego przesunięcia dźwiękowego nie będzie. No i co? I myślę, że wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnij go ocenić i dodać komentarz. Jak nam poszło w pieniążkach? O, cienko. Cienko trochę, 50 tysięcy. No trudno, następnym razem będzie lepiej. Ja piskam, nawet 200 tysięcy nie będzie. No trudno, dobra. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Do usłyszenia, do zobaczenia i na razie. Już za może dzień, 2 dni. O, mamy już do zdobycia nowy łuk. Także schematy. Także pieniążków teraz zdobyliśmy, także to. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.